Już po raz ósmy wielbiciele muzyki skrzypcowej będą mieli okazję do podziwiania piękna dźwięków tego instrumentu. Na przełomie lipca i sierpnia w naszym mieście odbędzie się dwuturnusowy międzynarodowy kurs imienia Tadeusza Wrońskiego, którego zwieńczeniem będzie festiwal Puławy i Skrzypce. Instrumentaliści z Polski oraz z zagranicy będą doskonalić umiejętności gry na skrzypcach pod okiem doświadczonych pedagogów. W warsztatach będą brać udział zarówno uczniowie szkoły podstawowej, licealiści, jak i studenci. Kursowi towarzyszyć będą otwarte koncerty dla mieszkańców naszego miasta. Większość z nich odbywać się będzie w Pałacu Czartoryskich. Niektóre zaplanowano w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego w Puławach. To właśnie tam 2 sierpnia ma odbyć się koncert finałowy pierwszego turnusu kursu. Gościem honorowym tego wydarzenia będzie Irena Santor. Inaugurację kursu zaplanowano na 27 lipca. 12 sierpnia skrzypcowe zmagania zakończy uroczysty koncert laureatów. Organizatorami wydarzenia są Fundacja Skrzypce imienia Tadeusza Wrońskiego oraz Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia księcia Adama Jerzego Czartoryskiego.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.